Witam was. Dzisiaj zagramy sobie super grę. Zaraz wam pokażę. Ale zanim to, muszę wam przeczytać wiadomość. Dlaczego wylądowałem tutaj? A historia zaczyna się od tego, że byłem zwykłym mieszkańcem wśród baśniowego świata Roblox. Będziecie mogli to ominąć, tam postaram się napisać, która minuta czy coś. Jak kogoś to interesuje, to bardzo dobrze, jak nie, no to po prostu obejrzy tylko tą część, a tą sobie będzie mógł w razie W obejrzeć, bo to będzie początek, więc. Kiedy pewnego dnia otrzymałem tajemniczą wiadomość od świętego Mikołaja, czy tam, w zależności. W grze pojawił się złoty list unoszący się w powietrzu, kurde, ty, no to nieźle. A na nim, a na nim napis: zaproszenie od świętego Mikołaja. Kurde, to już jest banger. Zawie- zaciekawiony kliknąłeś, a przed tobą otworzył się portal do krainy świętego Mikołaja na biegunie północnym. Po przejściu przez portal znalazłeś się w pracowni świętego Mikołaja, gdzie elfy wesoło pracowały przy taśmach pełnych prezentów. Właśnie będę to robił, bo właśnie jestem przy, no, ze zwykłego świata Brookhaven udało się, znaczy nie wiem, po prostu wylądowałem w tutaj, więc no, średnio. Sam święty Mikołaj powitał cię serdecznym śmiechem. Ho, ho, ho. Słyszałem, że masz talent do pomocy i rozwiązywania problemów. Potrzebuję twojej pomocy. Kurde mojej, jestem pod wrażeniem. Aby przygotować prezent na święta, czy podejmiesz wyzwanie? Bez wahania, oczywiście zgadzam się i od tego momentu stałem się częścią grup drużyny Świętego Mikołaja. Twoim zadaniem, e, twoim zadaniem było nie tylko pakowanie prezentów, ale też rozwiązywanie zaga- zagadek, dostarczenie magicznych surowców elfom, okej, i pomoc w sterowaniu saniami z reniferami. Każdy dzień z tej pracy ma nowe wyzwania i zaba zabawa jakaś. Stałeś się bohaterem świątecznego sezonu, pomagając spełniać marzenia dzieci z całego świata. Nawet z Afryki. Jestem pod wrażeniem. A teraz święta w Robloxie już nigdy nie będą takie same, bo to ty pomagasz, pomagasz je tworzyć.
Ty je.
Właśnie. Staram się tworzyć. I teraz tak. Jesteśmy tu. Już y, wszystko pominąłem, żeby nie było. Pies, y, teraz tak, co to jest? Sortuj czternaście listów na poczcie. Otwórz prezent, y, wykonać zadania. Dobra. Gdzie tu poczta jest? Bo pierwszy raz jestem, jakby to powiedzieć, w tej krainie, ale oczywiście... Y, dobra. Będzie muzyka. Poczta, dobra, jest poczta. Nie wiem, o co chodzi. E. Dobra. I gdzie to mam zanieść? A. Dobra. Tu. Dobra. Okej. Czyli lecimy teraz tu. Dobra. Tu. Dobra. No, zrobię mniej listów, bo... Bo... Przed... Okej, czerwony. Dobra, tu.
Jak zrobię chociaż siedem, to będzie dobrze, więc... Dobra, zielony. Myślałem, że to już święty Mikołaj. Dobra. Kurde, ale tych listów jest. No, nagrywam. No. No, nag- Dobra, lecimy dalej. Ile? O, okej, siedemnaście, dobra. Lecimy ogarniać listy. Do tego mnie mi święty Mikołaj przy... No, dał robotę wykonania. Czerwone.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I no, obetnę się te fragmenty, jak tam mi gość specjalny wszedł, więc yy, tak, tu.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Dobra, lecimy.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Czemu nie wbiłem? Halo?
I got no love for the fakeness.
Lecimy. Au.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Christmas time. Czas świąt i ciężkiej pracy.
Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Dobra, ile mamy? Nie wiem, a gdzie tu? Kurde, to wszystko leci na pełnych obrotach.
I got facts over facts over tracks, this and that.
Gdzie będzie jakaś przerwa?
Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Jeszcze do tego zarabiam. O, no to widać, że nieźle. Nieźle.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Nieźle, nieźle.
Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Dobra, tu.
Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Yy, yy, tam.
I want you to hear words, you can say them back.
Lecimy.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Zostało nam, nie wiem. Nie wiem ile. Tu. Jak coś połowa połowy będzie.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Do zielonego, bo to grzeczne dziecię.
I had to do it all myself.
A teraz pytanie.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Pytanie, co dostanę, jak się zrobi jakieś zadanie Mikołaja?
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Będzie jakaś przerwa, czy co?
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Czerwone, czyli tutaj.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Para, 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 para. Na pełnych obrotach lecimy.
Gonna learn the consequence of being incompetent.
Dostałem peta, który jest nieopakowany.
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away.
Ale nie mogę, bo wszędzie robuxy wydawać, a
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
zielony dla grzecznego.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.
A i się możecie zapytać, Dlaczego mam inny strój, bo...
If you Just believe you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread.
Bo chcieli zrobić Q and A na, na, z Robloxa.
I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
Wam tam wszystko powiem.
I will make it to the top, taking off in the wind.
Help głowy.
I gotta make it.
Dlaczego co jakiś czas zmieniam, jakby to powiedzieć, yy, skina. A my kończymy robotę. Albo jedno jeszcze tak dodatkowe do jakiejś premii. Mikołaju, daj mi jakąś małą premię. A, dobra. Okej. Dobra. Trzeba by poprowadzić trochę. Bo sam jestem ciekaw. Sklep z saneczkami. O, przydadzą się saneczki. O! Za siedemset pięćdziesiąt. Nie stać mnie. Nie stać mnie. Ale jestem... Ale fajne zo saneczki. Kurczę, tylko dziewięćset. Uuu, dziewięć tysięcy, a nie dziewięćset, widzowie. Mój, mój, mój błąd. Mój błąd. Majne, majny błąd. Tu jest. Sprzedaj drewno. A, tu też można pracować. Kurczę. Ty, to nie spodziewałem się, że tu pełną par... O, nawet mamy praco-, pracowniczy nawet mamy, która robi to wszystko, więc... Mogę? Czy nie? I co dostaniemy? A, nic. No lipa, lipa. I tak, sprawdzimy, ile nagrywam. Jest osiem minut. To teraz tylko tak poprowadzę. Zrobię jeszcze jedno zadanie i pójdziemy do siebie się przespać, bo już trochę taki, a, taki śpiący jestem, widzowie. A, a jeszcze trzeba... Ty... A co to jest? Halo? A, o, ty. Robię coś, czego nie powinienem, więc... Halo? A, dobra. To to potem. Teraz lecimy. Y, pomóc stworzyć dwa zabawek podczas warsztatu. Szukamy warsztatu teraz, widzowie. Mamy warsztat, jak widzę. Mały pingwin, okej. Pomóż, okej. Dobra, co by tu... Zbierz metal, nie, drew... Nie wiem, co tu trzeba robić. Bierz drewno. O, dobra. Okej.
I coś się tworzy, czy nie? Nie. Bierz. Nie mogę. To też nie mogę, tylko to mogę. O, jest! Nie wiem, czy tam leci, czy nie. A po to leci do warsztatu. W taki sposób. Dobra, lecimy, wkładamy, widzowie. Au. Raz. A wózek... A już nie, dobra. Okej, zobaczymy, ile dostanę. No jakby... Nie wiem. Mogę coś kliknąć, czy nie? No nic nie mogę. Koparka, czyli to. Okej. Yy, teraz tak, to. Yy, drewno i metal. Dobra. Lecimy po mena-, metal. L. Dobra i git. I zrobiliśmy. To jeszcze was, jeszcze tutaj zobaczymy te iglo. W sumie, bo jestem ciekaw, co to tu, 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 tu mają. Eee, aha. Dobra. Witam. Hej, więc chcesz kupić jakiegoś zwierzaka, co? Następnie mamy tony zwierzaków, po prostu jestem do końca pewien, co to jest. Możesz kupić ode mnie prezent dla zwierzaka i dowiedzieć się, kiedy go otworzysz. Aby go otrzymać, musisz wykonać z nimi trochę pracy we wsi. Yy, dobra, okej, ale na razie nie. My uaa, tym akcentem lecimy do siebie i idziemy spać, widzowie. Bo już udało mi się zrobić dobry dzień. I tym a, ba, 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 tym akcentem śpiącym idziemy spać, bo już jesteśmy zmęczeni. A. Nie mamy nawet łóżka, więc muszę pójść tutaj w rogu i moimi włosami kończymy, no i moim pecem, prezentem kończymy ten odcinek, który... Uah, czas iść spać, widzowie. Już późna godzina, już jestem zapracowany. Do następnego.